Pomysł, zapraszam. Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo.
szesnaście?
Słucham? Nie, nie, nie dosłyszałam, proszę pana.
O, gadamy sobie.
Proszę powtórzyć od, odpowiedź.
Nie, nie gadamy. szesnaście! szesnaście!
A umie pan liczyć do ośmiu? Bo chyba nie, chyba nie. Trzeba poćwiczyć najpierw te podstawowe <laughs> zasady matematyki, a potem bierzemy się za rozwiązywanie zagadek, dobra? Na pewno nie szesnaście, to już wiemy. To jest moja podpowiedź. Mam nadzieję, że komuś pomogłam, przynajmniej jednemu panu, który trafił do studia i powiedział szesnaście. Ja panu mówię nie, nie szesnaście. No chyba że podał pan swój wiek, to tym bardziej nie ma co wybierać numeru do studia. To co, <laughs> stuwa do wygrania. Kto ma pomysł i kto potrafi liczyć do ośmiu, bo jak się okazuje, taka umiejętność tutaj jest przydatna, a nie każdy tę umiejętność posiada się. Potraficie sobie radzić z tego typu zagadkami. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Cisz, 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 cisz. Słucham?
Jaka odpowiedź?
A... Dzień dobry. Dobry.
Witam, jaka odpowiedź?
Włącz. Yy, która odpowiedź, Rafał? Szybko mów.
No, Rafał, dajesz.
Włącz! Rafał, ale ty na wizji jesteś. No włącz.
No, Rafał, jesteś na wizji, także tutaj nie przeciągamy czasu.
Włącz. No nie przycinamy czasu, włącz.
Jaka odpowiedź? No.
Rafał, mów.
Trzy, dwa.
Dobry wieczór.
Jaka odpowiedź?
Dwa. Cycki masz.
<laughs> To dziękuję za tę informację, bardzo ci dziękuję. Bo to taki wniosek, taki wniosek raczej... <laughs> Rafał, troszeczkę wolno kontaktujesz, także może lepiej iść spać, a nie się tutaj bawić w rozwiązywanie zagadek, bo nawet to nie idzie ci za dobrze. sto dwadzieścia złotych do wygrania. Słuchajcie, no dzwonimy, jak mamy przynajmniej jakiś pomysł. No, Rafał liczy do dwóch, to już jest coś, ale wszystko przed tobą, Rafał. Jeszcze tam trochę tych liczb po drodze jest, ale myślę, że no, słyszałam młody głos, także jesteś w stanie jeszcze opanować te kwestie, jeszcze masz trochę czasu, ale ćwiczysz, ćwiczysz przynajmniej. No dobrze, dobrze. To kto ma kolejny pomysł? Bo już wiemy, że są osoby, które potrafią policzyć dwu, do dwóch. Wiemy też, że są osoby, które potrafią policzyć do szesnastu, mimo że wystarczy tylko do... Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo, witam, jaka odpowiedź?
Halo? A jakie pytanie?
Dobrze pana, jak pan nie wie, to po co pan dzwoni? Pytanie jest na ekranie. Wie pan, jaka jest odpowiedź, czy nie? Trzy.
Oczywiście.
Słucham.
Jeden, trzy, pięć, sześć.
To nie jest prawidłowa odpowiedź. W takim razie sto osiemdziesiąt złotych proponuję kolejnej osobie, która no, po pierwsze wie, po co dzwoni tutaj do studia, bo słuchajcie, trafiając tutaj i zadając mi pytanie, na jakie pytanie trzeba odpowiedzieć, to <laughs> chyba nie o to chodzi. To nie tak. Śmiało, jeszcze jest szansa, żeby to naprawić. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
E, proszę panią, e, bo my jesteśmy na wizji.
Proszę pana, a co pan chce powiedzieć? Wie pan, jaka jest odpowiedź, czy nie?
Znaczy, e, chciałem dopasować... E, tak, wiem, chciałbym dopasować wszystkie usta tutaj.
Czyli pana odpowiedź to jest wszystkie usta, tak?
Ne, znaczy nie, nie wszystkie, spierdalaj.
No dobrze, słuchajcie, jeżeli nie wiecie, po co dzwonicie, to nie wiem, nie rozumiem tego. sto dziewięćdziesiąt złotych w takim razie poproszę i poproszę też od telefony od osób, które wiedzą, po co tutaj dzwonią. Słuchajcie, nie wiem, dlaczego tak bardzo się dzisiaj dziwicie, że jesteście na wizji. Tak, wybierając numer telefonu, bądźcie przygotowani na to, że możecie się tutaj znaleźć w studiu. Poza tym zobaczcie, no nie trzeba wielkiej inteligencji, żeby trafić do studia. Zobaczcie, no ktoś tam naciskał te guziczki, trafił do studia. Nawet chyba nie za bardzo ma coś ciekawego do powiedzenia. No, a mimo wszystko uraczył nas tutaj swoją elokwencją. No także no, myślę, że nawet jakby jakieś nasze zwierzątko domowe chciało wybrać numer, na przykład chomik, wystukać ten numer, mógłby trafić do studia. Także z tym problemu nie wiem tutaj do mnie. Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedem cztery trzysta cztery trzysta jeden. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
E, halo?
Jaka odpowiedź?
Cztery.
To nie jest poprawna odpowiedź. dwieście dwadzieścia złotych do wygrania. No, słuchajcie, nie wiem, dlaczego tak bardzo wszystkich bawią te cyferki przy ustach. No, musi coś w tym grania tu i teraz. Kto już ma pomysł? Kto właśnie wybiera numer? Jest ktoś? Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo? Czy...
Pokaż cycę.
No, proszę pana, ja nie jestem złotą rybką, która spełnia wasze życzenia. To nie koncert życzeń, tylko program interaktywny. Polega on na tym, że trafiając tutaj do studia nie wydaje pan poleceń, tylko odpowiada na pytanie. Jeżeli pan nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, niech pan nie wybiera numeru telefonu. Jeszcze raz przypominam, gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedem cztery trzysta cztery trzysta jeden. No, nie mogę powiedzieć, że zaczęliśmy jakoś spektakularnie, no ale dobrze, mam nadzieję, że kolejny telefon będzie telefonem dotyczącym zagadki. Ma ktoś inny szansę. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
E, surogatka.
Na M. <laughs> Słuchajcie. Zasada się sprawdza. Poniedziałek. Jesteśmy bardzo rozkojarzeni w poniedziałki. Wiecie co, to może dla większej mobilizacji <laughs> zapłacę dwieście złotych za odpowiedź z K O P zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Yy, kot.
Jak?
Kot.
A na jaką literę jest kod, proszę pana?
Na M.
Proszę to sobie tam jeszcze przemyśleć, bo... No. Czekajcie, ja sprawdzę. Naprawdę wygląda jak S albo K, bo już usłyszałam surogatkę, usłyszałam e, kota. E, zaskakujecie mnie naprawdę. Sprawdzę w poleceniu, mamy literę M, tak? Wszystko się zgadza, słuchajcie, to nie wiem, co się dzieje. Zwierzę na literę M. M. E, no jak się okazuje, samo polecenie zagadki sprawia nam dzisiaj e, panterka, pantera i arena. W takim razie, może teraz, dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Pomyłka.
No nie, nie, to złe słowo. Jakie słowo ma pani z tych liter?
Słucham.
Poproszę o słowo z liter.
Wider?
Z liter, słowo z liter. Dobrze, to słyszę, że pani nie wie, o co chodzi. E, to mam do pani taką prośbę, żeby pani pilnowała swojego telefonu, bo na pewno to nie jest zaczarowany telefon. Ktoś wybrał numer. Pomyłka to nie jest dobre słowo. To jest najgorsze słowo, które może się tutaj pojawić. No, nie ma tu litery O, nie ma litery M. To nie to, to nie zna. Także spróbujcie. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dzień dobry. Pokaż mi swoje cycki.
Oj, chłopcze, to nie tędy droga, nie tędy droga. Poćwicz jeszcze zwracanie się do kobiet, bo takim sposobem to możesz coś takiego oglądać tylko w gazecie albo w internecie. sto złotych do wygrania. Nie marnujcie swojej szansy. Słuchajcie, trafiamy tutaj do studia, jeżeli chcemy wygrać pieniądze. W innym celu, no nie ma sensu tutaj trafiać, bo i tak się nie da tutaj osiągnąć pożądanego życzenia. Także zapraszam tutaj do studia osoby, które mają pomysł. Słuchajcie, dzisiaj myślę i tak sukienka bardziej okrojona, więc to wam musi wystarczyć. Artur, a w kopercie jest... Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
Masz zajebiste
Na A, na A. Ta odpowiedź to na A. Słuchajcie, gdybym wiedziała, że ta sukienka wzbudzi dzisiaj tyle emocji, to naprawdę założyłabym jakiś golf, pomyślę następnym razem. Słuchajcie, skupmy się na zagadce. Co prawda trzeba się skupić na czerwonym, ale na czerwonej kopercie, <laughs> nie na sukience, dobra? Zapraszam. Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedem cztery trzysta cztery trzysta jeden. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dobry wieczór, Armando.
<laughs> A to pana imię? <laughs> Bo ja o takim nie słyszałam, a przynajmniej nie w Polsce. Słuchajcie, no nie kombinujmy tutaj za bardzo, dobrze? Ja nie będę może zapisywać tego, bo to imię tak bardziej mi tutaj włoskim językiem podchodzi, <laughs> więc dobrze, słuchajcie, zapiszę na wszelki wypadek, okej, bo żeby potem nie było Armando. No to mnie pan zaskoczył.
Nie, nie, słuchajcie, nie, nie szukamy tych imion we Włoszech. Pomysł. Na jeszcze jedno imię na literę A. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Jestem, jestem, kurwa. A,
Tak, poproszę odpowiedź. Imię żeńskie na A.
a, a, a chuj ci w dupę.
<laughs> Pozdrawiam równie serdecznie i czekam na kogoś, kto ma tutaj takie bardziej adekwatne do zagadki hasło, bo to, co usłyszałam przed momentem, raczej no, nie świadczy za dobrze o osobie, która to wypowiedziała. Ale pomińmy ten fakt. Przemilczmy to ciszą. dwieście złotych do wygrania za odpowiedź z koperty. Jeżeli ktoś ma lepszy pomysł, to z koperty, więc na pewno warto sięgnąć po te pieniądze, jeżeli akurat siedzisz przed telewizorem. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Kutas.
Jak? Słuchajcie, jak trafiamy do studia, to trzeba mówić głośno i wyraźnie, bo ja nie słyszę tych waszych odpowiedzi, jak tam coś sobie pod nosem powiemy. To nie szkoła, tu nie obowiązuje zasada, jak nie wiesz, co mówić, to mów niewyraźnie. Tutaj raczej trzeba mówić wyraźnie, żeby być zrozumianym. W kuchni. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Szanowna pani, w kuchni jest kutas.
Szanowny panie, nie wiem, co pan robi w kuchni, <laughs> ale mnie to nie interesuje, a tym bardziej, co pan w tej kuchni ma. E, może warto by było jednak jakieś porządki wiosenne. Co prawda wiosna już się chwilę temu zaczęła, ale lepiej, żeby tam było <laughs> bardziej przyzwoicie. No coś innego w tej kuchni na pewno musi być. No, kto ma lepsze skojarzenie? To te kilka dobrze sobie radzi. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Yy, dobry wieczór. Kuchnia.
No śmiało. Jak?
Kuchnia.
W kuchni kuchnia. No, no co tu będę komentować? No w kuchni kuchnia nie za bardzo. Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo? Halo, halo? Trzy, dwa, halo? Jakiś tutaj się z nami może kosmita połączył, bo tak jakieś takie dziwne dźwięki po drugiej stronie. Będzie to kompot, kasza, kawa. Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo?
E, witam. E, Ewa, ładnie dzisiaj wyglądasz. E, w kuchni wydaje mi się, że będzie kobieta.
No trochę pan zepsuł ten komplement, tak? Bo no, bardzo jest mi miło, dziękuję, natomiast kobieta w kuchni, no, no może być, ale proszę pana, dwudziesty pierwszy wiek, jednak w tej kuchni też przebywają mężczyźni, nawet często radzą sobie znacznie le- lepiej niż kobiety, więc może nie będę zapisywać. Poza tym to jest coś do jedzenia, także nie zjadamy swoich kobiet, <laughs> zjadamy coś innego, co?